Delamain. Panów problemy zostają za drzwiami pojazdu.
<laughs> Żebyś wiedział, skurwysynu.
Nie widzę powodów, aby używać inwektyw.
Ta? A pamiętasz, jak cię chciałem wynająć na wieczór kawalerski kuzyna?
Niestety, nie przyjmujemy takich zleceń.
3 miesiące zbierania szmalu. Dobra, jedziemy.
Do uruchomienia usługi niezbędna jest weryfikacja tożsamości. Proszę podpiąć łącza osobiste. Dziękuję. Aktywuję usługę Excelsior.
Excelsior? No, coraz lepiej.
Excelsior?
To pakiet usług dla klientów premium.
Płacisz, wymagasz. Patrz, to proste. Delamain, tryb bojowy.
Przykro mi, ale nie są panowie w sytuacji bezpośredniego zagrożenia.
No trudno. Ale jak coś, to rozjedzie każdego, kto nam stanie na drodze.
I to legalne?
Oczywiście, jak cała druga poprawka. Pozwolę sobie nie komentować systemu prawnego Night City.
Co jeszcze mamy w pakiecie?
Pełne ubezpieczenie zdrowotne oraz pokrycie kosztów pogrzebu w przypadku śmierci na pokładzie pojazdu.
Grubo.
Dex na nas nie oszczędza.
No to już wiemy, na co idzie jego część. Excelsior. Właśnie tak się wjeżdża do pierwszej ligi.
To dla ciebie naprawdę aż takie ważne?
Co?
Dexter tak tanio cię kupił? Garnitur, samochód? Wydaje mi się, że trochę nad sobą tracisz kontrolę.
Ta, jasne. A mnie się wydaje, że masz jakiś problem.
Chcę tylko, żebyś trochę przetrzeźwiał przed akcją.
Nigdy nie myślałem bardziej klarownie. To ty musisz coś zrozumieć. Całe życie spędziłem w tym gównie. Nie wracam tam.
Zbliżamy się do celu.
Hej, wszystko w porządku?
Chyba już tak.
Zaraz będziemy w Konpeki.
Ustawiłam nam szyfrowane połączenie, żeby móc was nawigować na miejscu. Zadzwoń teraz do Jackiego. Zobaczymy, czy synchronizacja działa.
I jak?
Coś mi szumi. Mów do mnie.
Największe występki wynikają z nadmiernych pragnień, a nie z konieczności.
Że co?
Arystoteles, rozumiem, że mnie słyszysz.
Teraz tak. Uwielbiam, jak mi szepczesz Arystotelesa do ucha.
Jakbyś jeszcze coś z niego rozumiał. A ty, Vi, słyszysz?
Ja cię słyszę.
Świetnie. Wygląda na to, że wszystko działa.
Pewnie, że działa.
Jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję za wybór sieci Delamain. Będę na panów czekać w podziemnym garażu.
No to się zaczęło. Zostaw broń. Chodź, Harry. Czekaj, wezmę Flatheada.